Trzoda chlebna. Szczenięta pasterza zlizują srebro koloidalne. Ojcze jonowe witaminizuj się. Sonar szuka układu łaknienia. Lubi chorały, chorały lubią masturbację. Orgazm scalony w przypisie do genotypu. Wpuść insulinę. Instaluj apostolstwo. Po co szczenięta? Wszyscy lubią. Klonować czas. Ten oto chciał jeść mięso, więc pomieszałem mu języki. Szumią jadalne pogrzeby, gdy mówię przewidzianym tłumem. Sam na siebie kręcę gryps. Daj układom w chleb, zalej zapisy wodą. Biada szczeniętom.